Ciemno już. Zgasły wszystkie światła. Jak to się mówi, witam, witam Was w dzisiejszym odcinku wieczorową porą. A jak zwykle mój telefon dzisiaj się buntuje i nie chce złapać ostrości. Ale czas na konkurs. Myślę, że w środku będzie lepiej. Uuu, zimno, moi drodzy. Naprawdę zimno. Zanim przejdziemy do zasad konkursu, moi drodzy, to wypadałoby wpuścić gady do środka. U mnie jak zwykle gęsi kaczki w oczekiwaniu na wejście. Dan, dan, dan. Zapraszam. No chodźcie, chodźcie. No chodźcie. Trochę panika, bo ja stoję przy wejściu, ale to jest sekund pięć i one same się zaraz ogarną. Ty, Tośku, zostajesz? Dobra, to zostajesz. Pierw trzeba zrobić oględzinę, czyli sprawdzić, czy wszystko w porządku, czy wszystko żyje, czy ma się dobrze. Maluszki. Tutaj maluszki. To siuni. Tutaj te. Silunie trzeba pozamykać. Pozamykać i w sumie poogarniać, żeby mi pozłaziły stąd. Psst. Nie wiem jak u was. U mnie ostatnimi dniami straszne wiat- wiatry. Wiatery. <laughs> Tak z żartem mówiąc. No i zimno, moi drodzy, naprawdę zimno. Ja tu jak zwykle jeszcze kontrola, czy w stawku nic nie utknęło. Nie. Kontrola u papug. Tu wy nie zobaczycie zbyt wiele. Ja zobaczę. Ale widzę, że wszystko w porządku. Lusia. Trzeba zobaczyć u Feniksów. Czy wszystko ok? Siedem. Zobacz, czy intruza nie ma. Dzisiaj kombinował, czy nie. Lusia, idziemy. Na wybiegu nic nie leży. Będziecie mieli zaskoczenie, jak wejdziemy do kurnika. Czy coś tam się zdarzyło, czy nie zdarzyło. Lusia, nara. Oj, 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 oj. Tutaj trzeba też zamknąć wrota.
Ups. Wrota zamknięte. Ojejku, naprawdę, moi drodzy, jest tak zimno. Tutaj trzeba przymknąć gęsiom i kaczuchom, żeby po prostu mi nie łaziły po całym kurniku. Tu już czekają resztki z dzisiaj. I tu tak. Wchodzimy. O, smarki, o tak, smarkamy. Rzecz jasna. Dzień bez smarków, moi drodzy, to tutaj dzień stracony. Ale nie ma co się dziwić przy tej pogodzie. Nie ma co panikować. Witaminy w diecie są, nic im się nie stanie. Trzeba sprawdzić obecność. Panny zadrożne są. Widzę wszystkie. Dzień dobry, dzień dobry. Jak widzicie, podział wygląda tak. Tu są głównie nioski. To jest ich strefa. Witamy serdecznie Państwa indyki. Też obecność musi być sprawdzona. I tak, trzeba pozbierać jajka. Tu, to jest śmieszne, jest tyle grzęd, one i tak wybierają jedną. O, ktoś tu się pierzy. Możecie zauważyć, bo oko nie ma. O, jajko było w błonie. Kurki już się poczęstowały. Widzę. Tu całe towarzystwo. Lenie, którym się nie chce wejść. Krzysztof musi pozbierać jajka. Ojej. O, lękorny już takie jajka. Oj, coś mi znoszą. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. O, ła, indyk. Ferduś i Hela, pokażcie, bo wy tu, o, już jak zwykle jaja trzeba bunkrować. Pogięło cię? siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, coś dzisiaj widzę, że ładnie polecam. jedenaście, dwanaście, trzynaście. O, nie wiem, czy orpingtony nie zaczęły się nieść. Siema, Ferduś. Stefan, czy cię pogięło? Trzynaście. Łe, polecieliśmy, ale macie okazję. trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, dwadzieścia jajek. Fajnie, Państwo sukces się fajnie niosą. Więc rewelka. One bardzo nie lubią, jak ja tu wchodzę o tej godzinie.
Bo to im przeszkadza. No wiadomo, kto lubi przeszkody w życiu codziennym. Ale tak, wracając do konkursu. Dzięki wielkie za pięć tysięcy, moi drodzy, osiągnęliśmy je. Ja niestety w tym momencie bardzo dużo dość pracuję, więc ciężko mi nagrać odcinek. Ale stwierdziłem, że zajmiemy się tym i nagramy. Ale tak, zacznijmy. Jedno z głównych wymagań, żeby wziąć udział w konkursie, jest zarejestrowanie się na Newsterze hodowlany kropka p l. Wpisujemy w przeglądarkę hodowlany kropka p l. Dużo osób mnie o to pytało. Na samym dole mamy Newstel. Newster, mniejsza o to. Podajemy swojego maila, tak jak ja tutaj, żeby nie było, i zapisz. I moi drodzy, jesteście zapisani. Ja każdy mail, który bierze, weźmie udział w konkursie yy, i będzie już przejdzie do losowania. Ja właśnie dostałem maila hodowlany, aktywacja Newstera w sklepie hodowlany kropka p l. Yy, zostanie sprawdzony poprzez właśnie tutaj z panem yy, z hodowlany fermu kropka p l. Więc moi drodzy, nie oszukujemy, nie oszukujemy. Ja sobie to zamknę. I to wygląda tak, więc to jest pierwsza rzecz, którą musicie wykonać. Druga rzecz, w komentarzu będzie wklejony, przypięty test z wiedzy o ekipie. Test zawiera pytania krótkiej, krótkiego wyboru, szybkiego wyboru oraz pytania krótkiej odpowiedzi. Proste, banalne, nie będę podawał teraz tych przykładów. Dla osób, które oglądają ekipę, bez problemu sobie z tym poradzą. Nie będą miały żadnego problemu. I tak, wypełniacie, odsyłacie jak przy poprzedniej, przy poprzednim y, razie. Test możecie wykonać tylko raz. Mm, I tylko jeden raz was mail będzie brany pod uwagę. E, możecie sobie robić konie i oszukiwać i robić z innych mailów wasz wybór, ale moim zdaniem bądźmy fair play. Tak jak mówiłem, będzie losowanie głównej nagrody, czyli inkubatora oraz sześciu, dziewięciu, przepraszam, pozostałych nagród. Będę losował po prostu pierwszy zestaw, drugi, trzeci zestaw i te osoby będą rozlosowywane. Tak, możliwość punktów można uzyskać dwadzieścia sześć. Odpowiedzi, gdzie są podane odpowiedzi, zaznaczyć prawidłową jest za jeden punkt. Krótka odpowiedź, gdzie musicie sami ją napisać, są za dwa punkty. Udział w losowaniu biorą wszystkie testy, która ilość punktów minimalnie to dwadzieścia dwa, czyli od dwudziestu dwóch do dwudziestu sześciu. Ale żeby było uczciwie i sprawiedliwie, w losowanie nagrody głównej wezmą udział tylko osoby, które miały stuprocentową poprawnie odpowiedź.
Bądźmy uczciwi, takich trzeba uhonorować, więc te osoby będą brały udział w losowaniu głównej nagrody oraz oczywiście w losowaniu z pozostałymi, którzy uzyskali ponad dwadzieścia dwa punkty w losowaniu tych pozostałych dziewięciu nagród, dziewięciu zestawów. Więc moi drodzy, czas do zrobienia testu jest niedziela, godzina dwudziesta czwarta. Od razu mówię jedno. Ja każdy test będę musiał sprawdzić, ponieważ krótka odpowiedź wymaga mojego sprawdzenia. To już komputer sprawdzi za mnie, nie sprawdzi. Eee, wyniki będą na pewno nie prędzej niż w środę. Chyba że mi się uda, to będą prędzej, ale na pewno nie będą szybciej. Eee, ja mam dosyć napięty grafik w przyszłym tygodniu, więc nie ma takiej możliwości, żeby to wykonać wcześniej. Eee, więc tak jak mówiłem, na pewno do środy. Losowanie będzie na takiej zasadzie, jak było zawsze, czyli nagrany film i będą losowane dane osoby. Nie zrobimy live'a dla tego powodu, że zazwyczaj albo będę miał na to czas wieczorem, albo po prostu nie będę miał na to możliwości i nie wszyscy też na live'ie będą. Osoby, które wygrały, zgłaszają się do mnie z adresem oraz danymi do wysyłki. Ja przekazuję je do sklepu, no ale oczywiście w międzyczasie sprawdzę, czy dane osoby zapisały się na nestera hodowlany kropka p l. I to, moi drodzy, pokrótce. W sumie w skrócie wszystko. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, które nie zostały odpowiedziane, które na jakieś informacje, ale nie zostały one udzielone w filmie, piszcie śmiało. Ja Wam życzę w takim razie powodzenia. Zastanówcie się, nie rozwiązujcie testu od razu, zastanówcie się dwa razy i Panie Boże, nie piszcie do mnie, czy ja dobrze zrobiłem, czy taka odpowiedź jest prawidłowa. Osoby, które tak do mnie napiszą, z automatu zostaną wycofane z konkursu. Bądźmy uczciwi i zacznijmy szanować nasz wspólny czas. Więc jeżeli zostanę zapytany, czy tak może być, czy to jest prawidłowa odpowiedź, automatycznie taka osoba zostanie zdyskwy-, zdyskwalifikowana. Och, jakie trudne słowo na wieczór. Dobra, ja dodaję film. U mnie jest już pół do dziewiątej, więc film pojawi się około dziewiątej, przed dziesiątą. Dlatego czas macie do niedzieli, do godziny dwudziestej czwartej, więc powodzenia życzę. Tu mówimy kurkom dobranoc. Ferduś też mówi dobranoc. Jajka zabieramy. Szykujemy na sprzedaż. Światła głos nie ma. Stefano, ty tu nie śpisz. Wy ze Stefanem i Ottom do siebie. Ostatni raz spojrzenie, patrzcie, ile tu jeszcze miejsca. One i tak wolą tamte grzędy. Perliczki pozdrawiam Kamila. Oraz moje kochane malutkie liliputenki. Tak, taka ładna jesteś, tak? Pozdrawiasz, pozdrawiasz. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeszcze raz życzę powodzenia. Dobranoc. Ha, ha, na koniec, na koniec. Zapomniałem, teraz dopiero przeczytałem dokładnie. E, żeby zapisać się do Nestera, musimy potwierdzić maila. Klikamy w link. Link.
I dostajemy potwierdzenie zapisania. Żeby nie było, żeby nie było. I to jest dla tych warte, czy oglądacie tak naprawdę filmy do końca. E, więc nie zajrzysz, to się nie dowiesz. Pozdrawiam.